Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Liteon czterdzieści cztery, a dzisiaj unboxing ciekawej paczki. Ciekawej ze względu na jej oczywiście zawartość. Nie przedłużając, otwieramy i wyciągamy paczkę z paczki. Dobra. No i tak, na początek widzimy tutaj jakieś tasiemki. Druga tasiemka, trzecia, czwarta, piąta. Mamy pięć tasiemek różnokolorowe. No i mamy jeszcze takie oto urządzonko. Jest to, słuchajcie, wytłaczarka do e, robienia napisów. E, napisy wyglądają mniej więcej tak jak tutaj. E, wytłaczarka firmy e, Dymo. Mam nadzieję, że tak to się czyta. E, no i co? No i trzeba ją otworzyć i zobaczyć, jak ona działa po prostu. Słuchajcie, tutaj też powinna być tasiemka zamontowana chyba już. Tak, już jest nawet. Już to widzę. Dobra, i jeszcze tutaj. Bardzo fajne nożyczki. Pierwszy raz w sumie używam do otwierania czegoś takiego, ale to są takie te do opatrunków. Bardzo fajnie się nimi wycina. Dzięki temu, że są takie właśnie wyprofilowane. Dobra, przejdźmy do naszego urządzenia. Jakiś opis i samo urządzenie. No tutaj właśnie widzimy, że mogą być różne kolory. I to są właśnie tasiemki różnobarwne, tak żeby można było sobie wytłaczać na różnych, na różnych kolorkach. Dobra. I mamy tutaj czarną. Czarna, czarna. Mi ta srebrna troszeczkę, powiem, najbardziej chyba interesuje. Ale dobra, zróbmy sobie na razie tak. Teraz jak to się, kurczę, używa. Zobaczmy instrukcję obsługi. Co tutaj jest ciekawego. <laughs> Nic mi to nie mówi. W takim razie będziemy pisać. Zrobimy sobie taki, chyba już wiem, o co chodzi. Tutaj jest, zobaczcie, tutaj jest, nie wiem, czy wy to widzicie. No, teraz powinniście widzieć. Jest takie okienko. Widzicie? Słabo coś, nie? Czekajcie, co to jest z tą ostrością?
O, teraz widać. O, na dole, na środku właśnie widać jest takie okienko, w nim jest literka A. Kręcimy sobie tym pierścieniem i wybieramy sobie właśnie, co nas interesuje, jaki znak. No i później jak go znajdziemy już, ściskamy i powinien wyskoczyć taki właśnie napis wytłaczany, jak tutaj widzimy. No i ja sobie teraz zrobię taki fajny napisik. Jest mi on potrzebny, jest mi on niezbędny po prostu, dlatego kupiłem to urządzenie. Czyli tak. A.
My. Gdzie to było I? Dobra, tam gdzieś dalej przejdziemy. I. G. A.
Dobra, mamy słowo Amiga. O, jest spacja. Tak. I teraz musimy dać tutaj numerek. pięć, zero, zero. Ale kurczę, właśnie. Nie ma znaków takich potrzebuję. Potrzebuję to jeszcze znaki plusa. Potrzebuję dwa znaki plus. No i co teraz mam zrobić, jak tu nie ma? No nie zrobię, no. <sighs> Amiga pięćset. No miał być pięćset plus plus. No i co? I kupiłem, słuchajcie, po to, żeby napisać pięćset plus plus, a się okazuje, że nie ma podstawowych znaków e, matematycznych. Hmm. Przecinek, myślnik jest. A. <laughs> No dobra. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda. Czyli tak, tutaj mamy teraz nożyczki, robimy cięcie. O, i wyjeżdża, zobaczcie, taka ładna tasiemeczka. Ale wolno łapie tą ostrość. Co ty, to, to, nie, no to mi się nie podoba tak. Złapie czy nie złapie w końcu? Lipa jakaś, o, jest teraz, no. No ale mamy właśnie taki ładny, wytłaczany napis. Oczywiście to jest naklejka, zrywamy, naklejamy. Także bardzo łatwe w użyciu, słuchajcie, narzędzie. Tak jak powiedziałem, możemy sobie zmieniać kolory. Mamy tych kolorów tutaj całkiem sporo. Ja tu sobie jakiś tam po prostu dobrałem taki zestaw, gdzie mamy dodatkowo pięć kolorów. Przy czym czarny się akurat powtarza. Natomiast cała reszta jest inna. Także bardzo fajna rzecz. Polecam do opisywania, słuchajcie, czy to no tutaj jest pokazane na przykład doniczki. No ale doniczki, tam słoiki można sobie opisywać. No ja to akurat czegoś innego kupiłem.
Kto oglądał film Powrót do przyszłości, no to właśnie kolega mi zwrócił uwagę, że tam właśnie w tym samochodzie, w tym DeLoreanie, jak mamy ten licznik czasu, gdzie tam podawało się datę, do jakiej mamy skakać, no to właśnie wszystko jest opisane za pomocą właśnie takiej wytłaczarki. Nie wiem, czy akurat takiej, ale takie właśnie napisy są wytłaczane. E, także bardzo fajny efekt, słuchajcie. Mm, można sobie, nie wiem, szafkę opisać, jak elektryczną na przykład, jak mamy różne bezpieczniki. E, no dowolność jest, no słuchajcie, no kto do czego potrzebuje co. E, ja akurat do Amigi potrzebuję sobie to opisać. Oczywiście śmieję się, że jest to dla mnie niezbędne było akurat do tego. No ale do tego też właśnie wykorzystam. Natomiast zastosowań jest całe mnóstwo. Co tam tylko sobie chcecie, możecie sobie opisywać. A tak jak mówię, bardzo proste, intuicyjne w użyciu narzędzie. Ok, no dobra, takie słuchajcie, szybkie, taka szybka prezentacja wytłaczarki Dymo Omega do robienia fajnych właśnie napisów. Ok, to było na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam na moje inne filmy i kolejne. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!